Jak to wygląda?
Jedna z badaczek, <clears throat> która analizowała nielegalną imigrację przez Meksyk z Ameryki Centralnej, Nikaragua, Panama, Honduras, Salwador, Gwatemala, wskazała, że około pół miliona osób rocznie próbuje przekroczyć granicę ze Stanami Zjednoczonymi. Jest to bardzo dużo. Z racji faktu, że Meksyk jest krajem no, o wysokim stopniu korupcji, gdzie dochodzi do współpracy pomiędzy organizacjami przestępczymi a lokalnym rządem, policją, organami ścigania, bardzo często zdarza się, że ludzie, którzy próbują przekroczyć granicę, no, korzystają albo z usług tak zwanych coyotes, to są profesjonalni szmuglerzy, kroczyć. Jeżeli są nieuczciwi, to bardzo często planują zasadzki różnego rodzaju, w wyniku których ci ludzie są przechwytywani przez właśnie organizacje przestępcze. I teraz co się dzieje z tymi ludźmi? Ludzie bardzo często są wykorzystywani jako tanie źródło pracy. Pracują przy nielegalnym wyrębie lasu, w kopalniach, pracują także jako osoby, które roznoszą narkotyki, które handlują, a także szmuglują. Natomiast czasami zdarza się tak, że ci ludzie wykończeni już pracą, którzy nie przedstawiają wielkiej wartości w oczach kartelu, jeżeli chodzi o, o właśnie tę tanią pracę, są pozyskiwani do handlu organami. No, nie chciałbym może tutaj opowiadać o szczegółach, wygląda to czasami bardzo, bardzo, bardzo brutalnie, drastycznie. Natomiast no, niekiedy przy granicy znajduje się właśnie całe kontenery wypełnione ludźmi już po usunięciu im różnych organów.
Rozumiem, że ci ludzie są pozyskiwani specjalnie po to, żeby ich móc zabić i żeby handlować tymi organami.
Tak, tak, z tego względu, że oczywiście no, handel organami